Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam za lajki, subskrypcje, komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład, czy jemu na Tobie zależy, ale zrobimy trzy grupy, żebyś mogła sobie, mógł sobie wybrać, do której grupy Cię najbardziej przyciągnie. I zrobimy rozkład z trzech talii kart. Nie będzie to długi rozkład, ale będzie z trzech talii. Zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie, co się pokaże w kartach. Wybierzmy sobie trzy grupy. Grupa pierwsza, niech będzie to grupa z cytrynem. Grupa druga, będzie to grupa z kryształem górskim. I grupa trzecia, będzie to grupa z fluorytem. Dobrze. Zapraszam do rozkładu grupę pierwszą, grupę z cytrynkiem. Zobaczymy, czy jemu na tobie zależy. Odkryjmy kartę. Mamy kartę Wiara, czyli jest to karta arcykapłana, czyli jest tutaj energia mm, dużej odpowiedzialności za całą sytuację, za relację, za drugą osobę. Arcykapłan jest mm, kartą stabilizacji i mm, jest tutaj energia zgodnego małżeństwa albo zgodnej relacji, opartych, opartej, budowanej na, na jakichś trwałych fundamentach, na jakichś wartościach wspólnych, które sobie wspólnie ustaliliście, ustaliliście, wy, wypracowaliście. I jest tutaj energia skupiania się na tym, żeby to wszystko dobrze się rozwijało. Zobaczmy, co dopowiedzą karty z innej talii. Na razie jest fajnie. Widać, że <clears throat> jest skupianie się na rozwoju, na tej osobie zależy, na relacji i może tutaj być taka dość sztywna struktura, takie właśnie sztywne trzymanie się jakichś schematów. Wiara jest znakom by, znakiem byka. Tak jeszcze dopowiem. Zobaczmy, co tutaj nam się pojawi. Szóstka buław, czyli energia cieszenia się z tego, co w tej chwili się dzieje. Jest to karta rodziny, szczęś-, szczęścia, radości i takich właśnie chwil świętowanych w gronie rodzinnym. Bardzo fajnie tutaj to się pokazało. Dziewiąt-, szóstka buław jest taką energią radości. Zresztą po, pojawił się ten, powtórzył się tak, ten Symbol właśnie wdzięczności za to, co się dzieje. Widać, że tutaj bardzo skupiacie się na tej relacji waszej, bardzo wam na niej zależy i tej osobie na pewno też. Jest tak jakby ta relacja dla niej w centrum uwagi, jest bardzo ważna. I może tutaj karta mówić o jakichś kolejnych etapach w relacji, o, może mówić o planowaniu albo już o przyjęciu oświadczyn, zaręczyn, o planowaniu jakichś właśnie długotermin, o takim planowaniu długoterminowym, sfokusowaniu na sukces, na tym, na tym, że wszystko Wam fajnie się uda poukładać i że rzeczywiście yy, jesteście w stanie zbudować relację, czy budujecie relację taką y, opartą na miłości, na otwartości na drugą osobę, y, na ak- pełnej akceptacji i jesteście sobie wdzięczni za to, że, że to wszystko się y, tak pięknie układa, tak? Siódemka denarów może mówić o tym, że właśnie to jest ta karta sprawdzam, y, dlatego pytasz, czy jemu na tobie zależy, bo to jest właśnie ten moment zatrzymania i zastanawiania się, to jest ta relacja, którą budujecie już od jakiegoś czasu, dbacie o nią, różne możliwości zostały wykorzystane, ale jest ten moment takiego zatrzymania i zastanowienia się, co można tutaj zrobić więcej, tak, dla, te, dla tej relacji, żeby ona się jeszcze piękniej rozwinęła, żeby jeszcze wie, piękniejsze drzewko na, tutaj wyrosło. Więc to jest właśnie ten moment zatrzymania i zastanawiania się, czy jemu zależy i co można tutaj zrobić, jaką podjąć inicjatywę, z jakąś propozycją wyjść i w, w którą stronę, tak, pokierować, żeby ta relacja po prostu pięknie Wam się dalej rozwijała i żebyście oboje byli bardzo zadowoleni z tego, co się dzieje, bo w samym centrum ta szóstka buław mówi, że jest całkiem nieźle. Dopro- jest tutaj taka pewność, że relacja jest zdrowa, że oboje wiecie, czego chcecie i rzeczywiście udaje Wam się to ym, osiągać. Jest tutaj taki zachwyt z tego, co się dzieje i taka pełna akceptacja i duma, że potraficie tą relację tak pięknie budować i tak o nią dbacie. I jest ten moment właśnie zastanawiania, co jeszcze można by zrobić, co wprowadzić, może co, y, y, jaką nową możliwość wykorzystać. Szóstka buław jest kartą sukcesu, siódemka denarów jest kartą sprawdzam, tak? Jego jakby zastanowienia się jeszcze nad innymi możliwościami, tak? Ale oczywiście dotyczącymi tej jednej relacji, bo jednak widać, że jest tutaj skupienie na, na nad tym, żeby pracować dalej nad tą relacją, tak? Bo jest to karta obowiązków, jest to karta zobowiązań, karta przemyśleń właśnie nad rozwojem, nad zmianą kursu. Karta mówi, że zmiany są wciąż możliwe, że jesteście cały czas w procesie rozwoju i to jest może właśnie odpowiedni moment, żeby coś nowego, nad czymś nowym się zastanowić. Jest to karta pozytywnego myślenia i takiego szukania szansy, ciągłego rozwoju i cieszenia się tym, co macie, ale też dbania o to, co może przyjść, tak? O tą przyszłość waszą, bo to jest karta też zadbania właśnie o coś, o, o w energii y, oceniania, ale też y, cierpliwości, dużego zaangażowania, pomysłowości, przemyślania, przemyślenia strategii różnych, tak? Bo zmiany są potrzebne, zawsze jest ten rozwój, my się zmieniamy, relacja się zmienia, przechodzimy na kolejne etapy rozwoju tej relacji i no jest tutaj ten, ten moment sprawdzań, tak? I za, zatrzymania, za, zastanawiania się, co dalej. Widać, że jest dobrze, jest dobrze naprawdę. Jeszcze wezmę czwartą talię i zobaczymy, jaka karta rada tutaj dla grupy pierwszej się nam pojawi. Karta rada. Koło fortuny, czyli widać, że los Wam sprzyja, wszystkie zmiany będą zmianami na lepsze. Cokolwiek tutaj nie wymyślicie, co, jaką możliwość tutaj nie wyłapiecie dla siebie z tego koła fortuny, jaką szansę do wykorzystania, to to pchnie Waszą relację do przodu i rzeczywiście będziecie zadowoleni z tego, co się dzieje i ta wdzięczność dla wszechświata i do siebie też nawzajem, tak, za to, co się dzieje i za te możliwości, które ta relacja Wam daje. A koło fortuny przynosi Wam wszystko to, co najlepsze, tylko musicie z tego potrafić skorzystać. Dziękuję, grupo pierwsza. Teraz zapraszam do rozkładu grupę drugą, czyli grupa z kryształem górskim. Czy jemu na tobie zależy? Zobaczmy. Piątka mieczy może mówić o tym, że jest sytuacja dość trudna. Coś się stało, coś się wydarzyło, coś, co spowodowało kryzys, bo piątka mieczy jest kartą kryzysu i takiego poczucia, że zostałam oszukana, zmanipulowana, może nie do końca się w porę zorientowałam. Jest tutaj taka karta rezygnacji i braku wiary w to, że może być lepiej, ale jest w tej karcie też szansa lepszego startu w, w jakichś nowych okolicznościach, które tutaj trzeba sobie wypracować, bo mogły być w przeszłości jakieś kłamstwa, jakieś manipulacje, jakieś miecze, które tutaj poraniły, które doprowadziły do tego, że, tak, że, że jest poczucie ym, trudnej sytuacji i czujesz ten chaos i, i zastanawiasz się, czy jemu w, czy jej w ogóle zależy, tak? Tak jakby jest tutaj utrata zaufania i potrzeba wyjaśnienia sprawy do końca.
Yy, potrzeba otwartości na nowe pomysły, na nowe możliwości, żeby nie zatrzymać się w tej energii piątki mieczy, bo to jest energia kryzysu. Tutaj yy, trzeba ruszyć do przodu. Kolejną kartą jest szóstka mieczy, czyli karta właśnie yy, brama, czyli wydost- karta wydostania się z, z tego momentu stagnacji i takiego rozżalenia, tak? Bo jest tutaj rozczarowanie tym, co się wydarzyło. I yy, no właśnie szukanie tego wyjaśnienia i, i, i to pytanie, czy jemu zależy, czy jej zależy. Zobaczmy, co z innej, z drugiej talii karty podpowiedzą, co tutaj dla Was się pojawi. Czwórka pentakli, mhm, ale ona się odwróciła. To też, to też ma znaczenie, bo czwórka pentakli jest kartą blokady emocjonalnej. W ten sposób <clears throat> karta pokazuje, że jesteście na siebie zablokowani. Tak jakby nie ma przepływu informacji, każdy tutaj dba o swój interes, każdy skupia się na sobie, na swoim bólu może, może na swoich, tak jakby na ratowaniu samego siebie. Ta karta się odwróciła, czyli jest informacja, że tutaj jest potrzeba odblokowania, tak? Tutaj nie można, w takiej trudnej sytuacji nie można zamilknąć, nie można stać w miejscu, nie można skupiać się tylko na sobie, trzeba się otworzyć na drugą osobę. Tutaj potrzeba szczerych rozmów, wyjaśnień, otwartości po to, żeby zrozumieć stanowisko drugiej osoby i też potrzeby, żeby ta druga osoba posłuchała, co wy macie do powiedzenia, tak? Bo tutaj ta, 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 ta rozmowy muszą być takie y, otwarte i y, z, dużo, z dużą uważnością na siebie, tak? Oboje musicie w tym wszystkim y, się y, tak jakby postawić tą swoją uważność na pierwszym miejscu i żeby rzeczywiście usłyszeć, co ta druga osoba ma wam do powiedzenia, bo to jest ważne, żeby zrozumieć całą tą sytuację, z czego ten kryzys wyniknął. Może potrzeba jest wytłumaczenia, może tu, ktoś tu jest bardziej winny, ktoś mniej winny, ktoś jest, czuje się winny, ktoś czuje się zmanipulowany. Zobaczmy jeszcze, co karty z trzeciej talii pokażą. Tak? W każdym razie czwórka pentakli mówi o potrzebie odpuszczenia swojego interesu po to, żeby zrozumieć drugą osobę, tak? Bo tylko w tym momencie będziecie w stanie wydostać się, to znaczy dojść do jakiegoś, do jakiegoś konkretnego wniosku, tak? I, i tak jakby złapać się tej nowej możliwości, która się ma. Znowu czwórka pentakli, widzicie? Czyli to jest ta sama karta, tylko ona się w tej chwili już tu nam odwróciła, tak? Że jest, no problemem jest to skupianie się tylko na sobie, na swoich interesach, dbanie tylko o siebie.
I, i yy, tutaj jest potrzeba wydostania się z tej, z, z tej stagnacji, tak? Bo w czwórce denarów mamy moment stagnacji i taki, takiego braku gotowości na zmiany. A to pokazuje, że jest problem duży, bo w piątce mieczy nie można się na, zatrzymać na długo, bo to jest energia kryzysu, takiego poczucia utraty właśnie, utraty pozytywnego myślenia, tak? Takiego poczucia, że brak, brak, cokolwiek bym nie zrobił, to i tak będzie źle. Tak jakby braku właśnie dobrej, dobrego wyjścia z sytuacji. I no, zatrzymanie się w tym momencie, w tym kryzysie może spowodować, że w ogóle ta relacja Wam się rozpadnie, tak? Więc widać, że <clears throat> pytanie, czy jemu zależy. Myślę, że jest tutaj problem właśnie ze skupianiem się tylko na sobie i na blokowaniu zmian, bo jest tutaj energia stagnacji i takiego właśnie ta osoba nie widzi wyjścia, z, nie widzi innego wyjścia z sytuacji, jak tylko pilnowanie swoich emocji, skupianie się na swoim interesie, zadbaniu o siebie, właśnie przejęciu kontroli nad całą tą sytuacją, tak jakby chciał poprzez to, że <clears throat> stoi w miejscu i tak jakby tylko trzyma te swoje racje, to jemu się wydaje, że on ma kontrolę nad, nad całą tą sytuacją, tak? I, i to też blokuje zmianę, a ta zmiana jest bardzo potrzebna. A karta mówi, że tutaj kar, że ta kontrol, że kontrola mm, blokuje tą zmianę. Więc jest sytuacja trudna. Zaraz zobaczmy jeszcze tą czwartą talię. Jaka karta rada, tak? Czy jemu zależy? Jemu zależy, tylko że on chce, zależy mu na relacji, na tobie mu zależy, ale tak jakby nie chce zmiany, tak? Może jemu pasuje to, co było. Może ty chcesz zmiany. Jemu zależy, ale w kontekście tego, żeby nic nie zmieniać, tylko po prostu trzyma się tych swoich racji, tak? Ta karta się tutaj nam odwróciła w środku. Może to właśnie chcesz tej zmiany, a on tutaj w tej stagnacji jest i, i trzyma te swoje y, racje i nie chce się tego puścić w ogóle, tak? Y, dziewiątka y, mieczy jako karta rada. No jest tutaj y, w tej energii dziewiątki mieczy takie, y, takie przesłanie, zobacz, y, Zobacz, na co cię stać, co ty tutaj możesz od siebie dać, tak? Wytrzymaj to i zobacz, co z tego wyjdzie, bo jest w tej dziewiątce mieczy też ta daleko posunięta asekuracja i znowu to trzymanie się swoich racji. Tutaj jest stres, nieprzespane noce. Ta osoba bardzo przeżywa ten kryzys. Jeżeli pytasz, na, czy jemu zależy, czy jej zależy, widać, że <clears throat> jest to też dla niej sytuacja bardzo trudna, ale jakoś nie potrafi się odblokować na, na zmianę, tak? Ma takie poczucie, ty, a może ty masz takie poczucie, że kopiesz się z koniem, tak? Że ty tutaj różne próbujesz swoje y, sposoby, y, swoimi sposobami, tak? Y, znaleźć rozwiązanie, żeby wybr- wybrnąć z tego kryzysu. Y, jest to możliwe, ale tutaj to rozwiązanie odbędzie się, rozwiązanie tej trudnej sytuacji odbędzie się dużym kosztem was obojga. Widać, że sytuacja nie jest łatwa. Jest tutaj lęk, jest tutaj takie poczucie yy, wątpliwości, ale jest też takie przesłanie, że może ten problem jest jednak trochę wyolbrzymiony. Yy, ze względu na, na to wycofanie się tej jednej ze stron, tak? Bo, bo jedna ze stron się wycofała tak jakby, z, z, żeby zrobić ten krok, krok do przodu, bo to jest ta energia zatrzymania, stagnacji. A tu jest potrzebne jakieś rozwiązanie sprytne, jakieś, mm, jakieś, jakaś ścieżka, która mm, może być trudna, ale będzie tą ścieżką, która wyciągnie was z tego kryzysu. Więc nie ma się co tutaj użalać nad, nad sobą, ani nad tą relacją, bo po prostu trzeba wypracować jakąś zmianę, która tutaj jest bardzo potrzebna. Jest strach przed tą zmianą, bo ta jedna z osób jest w energii kompletnego zablokowania, tak? Jego wycofania. A tu jest potrzeba ruszenia do przodu, otworzenia się na nowe możliwości. Potrzeba szybkiego wyciągnięcia wniosków, umiejętnego przekonania do swoich racji i błyskawicznego działania, żeby nie tkwić w tej piątce mieczy, tak? Bo jednak jest to karta bardzo trudnej, y, trudnych y, emocji. Dwójka mieczy. Potrzeba rozmów i podjęcia konkretnej decyzji. Y, tylko rozmowy was mogą tutaj uratować i dojście do kompromisu, do jakiegoś wspólnego rozwiązania, bo to są te dwie decyzje do wyboru i musicie znaleźć tą wspólną, tak? Znowu miecze, czyli znowu komunikacja, rozmowy, słowa, szczerość. Tylko to jest w stanie Was wyprowadzić z tej energii kryzysu. Widać, że obojgu Wam na, na tej relacji zależy, tylko po prostu jedna osoba bardziej może jest otwarta na zmiany, a druga jest zablokowana i to jest ten problem, tak? I, i to blokuje tą zmianę. I to powoduje, że cały czas jesteście w tej piątce mieczy. A jedynym rozwiązaniem jest komunikacja, szczerość wobec siebie nawzajem i decyzja, tak? Może czasem być to decyzja razem czy osobno, ale ta decyzja jest potrzebna, bo w piątce mieczy nie warto się zatrzymywać. To nie jest energia, w której można wytrzymać długo. To jest energia, która może doprowadzić do depresji, do trudnych emocji, emocji i naprawdę warto się otworzyć na siebie, bo to jest właśnie karta z jednej strony zablokowania właśnie tego kontaktu, a z drugiej strony karty mówią właśnie o potrzebie odblokowania tego kontaktu. Te miecze muszą się rozsunąć i wy musicie siebie nawzajem zobaczyć i przede wszystkim siebie nawzajem usłyszeć i, i się dogadać, tak? I tylko wtedy to pozwoli wam wyjść z tego kryzysu, w którym tutaj się pokazaliście. I kochani, zapraszam grupę trzecią. Czy jemu na tobie zależy? Grupa z fluorytem. Czwórka mieczy. Karta y, regeneracji, karta odpoczynku, karta wygrzebywania się po jakichś trudnych sytuacjach, które miały miejsce w waszej relacji. Yy, może mówić o, właśnie, że w tym momencie ta osoba, o, o którą pytasz, ona tak jakby ulecza siebie jeszcze, swoje emocje. Ona jeszcze szuka równowagi, szuka spokoju, ym, szuka siebie w tym, w, w całym tym chaosie, który za sobą zostawiacie, tak? Bo czwórka mieczy pokazuje, że macie za sobą coś trudnego, jakieś trudne przeżycia. Mogą no, być zarówno przeżycia w sferze emocjonalnej, miłosnej, ale to mogą być też inne sytuacje życiowe, tak? Które spowodowały, że był kryzys, z którego udało Wam się wydostać, bo czwórka mieczy pokazuje, że to już jest ten krok do przodu, tak? Już sytuacja została rozpoznana, krok pierwszy został zrobiony i jest ten moment teraz wyciszenia, poszukiwania równowagi i uleczania relacji, uleczania samego siebie. Zobaczmy, co karty pokażą dalej. As kielichów, czyli tak jakby gotowość na nowe, na nowy początek w takiej energii dużej szczerości, otwartości. To jest ciepła energia płynąca prosto z serca.
I gotowość na to, żeby otworzyć serce swoje na drugą osobę. I w asie mieczy jest gotowość, czy na nowy, no jest gotowość na nowy początek. A czy to jest nowa relacja, czy to jest kolejny etap relacji po jakichś trudnych emocjach, trudnych przejściach, jakimś zawirowaniu, jakimś kryzysie. Pojawia się as, czyli możliwość uzdrowienia i gotowości na nowy początek. Tak jakby karta mówi, zapomnij to, co było, jeżeli macie za sobą trudne rzeczy, przebacz i daj szansę uczuciu, tak? Bo jest tutaj gotowość na to, że mm, możecie tak jakby zacząć swój nowy początek. Jest tutaj y, duży potencjał. Każdy z Was, każdy z Was, a na pewno osoba, o którą pytasz, ma w sobie ten potencjał i chce otworzyć swoje serce na, na ciebie i, na, i podarować ci swoje uczucia. As kielichów to jest energia płyna, czyste, otwarte serce, energia y, początku czegoś dobrego, czegoś radosnego. Y, to jest energia uzdrowienia. No, może tutaj <clears throat> być też to kontekst jakiejś choroby, tak? Bo mamy ten kryzys i to uleczanie siebie. No, pokazało nam się w formie łóżka szpitalnego, tak, że może tutaj też być taki kontekst, tak, może tu jest, były jakieś zabiegi, tak, bo mamy miecz, jakieś, jakaś operacja, jakieś trudne przejścia, uleczanie jest w tej chwili i taka otwartość tej drugiej osoby na to, żeby ci pomóc, żeby podarować ci, ci wsparcie, podzielić się swoimi dobrymi uczuciami, tak jakby dać ci tą nadzieję na to, że wszystko będzie dobrze. Mamy pazia denarów, czyli energię planowania i takiej konkretnych możliwości do wykorzystania, tak? Bo paź denarów jest kartą propozycji konkretnej. Także widać, że ta osoba, tej osobie bardzo zależy. Ona to już nawet wymyśliła sobie cały plan, tak? Odbudowy, czy tej relacji, czy, czy po prostu rozwoju tej relacji do przodu, bo tutaj jest ten denar, czyli ta nowa możliwość, z którą ona tutaj do ciebie idzie. Pazie to jest planowanie i, i może ona po prostu chce ci podarować dużo swojego czasu, swojej uwagi, chce się tobą zaopiekować, chce ci coś zaproponować. Jeżeli chodzi o relacje, to to może być właśnie propozycja przejścia na kolejny etap relacji, może to być propozycja wspólnego zamieszkania albo jakiegoś wspólnego wyjazdu.
W każdym razie coś w energii materii, tak, że tutaj jest, widać duże zaangażowanie ze strony tej osoby, o którą, o którą pytasz. Jest bardzo duże zaangażowanie i ochota na to, żeby rzeczywiście coś, coś zadziałać. Wyskoczył nam as buław, czyli no jest taka propozycja w energii ognia, takiej dużej gotowości do działania, tak? I takiego szybkiego działania, dużego zaangażowania w ten, ten nowy, w ten nowy początek. Mamy tak jakby dwa nowe początki. Jest początek emocjonalny, tak jakby może się jakaś miłość z tego wszystkiego urodziła, z tych kryzysów, albo wybuchła na nowo, jakieś nowe uczucia się obudziły w was. I też mamy tego asa buław, czyli jakaś namiętność, ogień znowu się pojawił w waszej relacji i ochota, żeby się znowu w to zaangażować całym sobą i ruszać do przodu w energii ognia. Bardzo fajne energie się tutaj pojawiły, pomimo tego kryzysu i tych trudnych sytuacji, które macie za sobą. To jest już ten moment uleczania, tak? I widać, że tej osobie bardzo zależy, bo te, tych propozycji, te propozycje nowych początków i takiej, takiej dużej szczerości płynącej prosto z serca i ten, te buławy, ten ogień, duże zaangażowanie i mamy konkretne plany, tak? Konkretne propozycje, konkretne możliwości do wykorzystania. Widać, że tej osobie bardzo zależy na tym, żeby ta wasza relacja rzeczywiście yy, rozwijała się, tak? I, i ona, i czy on, czy ona widzi tutaj możliwości, duży, duży, duży potencjał na to, żeby, żeby to pchnąć do przodu. W Asie Kielichów jest poszukiwanie jakiegoś spełnienia, otwartości na nowe, na nowe możliwości, tak jakby poszerzenie swoich horyzontów, zaopiekowanie się swoimi emocjami, ale też zaopiekowanie się drugą osobą. No, początek naprawdę czegoś fajnego, dobrego, radosnego i na pewno nie warto tego odrzucać, tak? Na pewno warto się na to otworzyć, bo widać, że intencje są bardzo szczere i jest duża gotowość do tego, żeby zadziałać, żeby wykazać się kreatywnością, dać z siebie wszystko. No i jest konkretny plan, kon- konkretne propozycje, które w Twoją stronę zostaną przekierowane. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam Was przez kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.